Gdzie jest mój znak? Karol, umarłeś? O, mam znak, mam znak, mam znak, czekaj.
Zabij go.
Był jakiś potwór.
No wiem, ale on nie bije, spokojnie ten potwór. Spokojnie.
Chodź tu, szmato.
Na niego wystarczy, że nakrzyczysz. On się boi dźwięków. Uważaj, pająk, pająk, pająk!
Wypieprzaj, wypieprzaj ode mnie, daj mi spokój!
Co jest?
Bo tu się coś rozlewa.
<laughs> Tego nie rozwalisz, to jest slime. Nie, nie wchodź w to! No co za debil, a ja mu prezent przyniosłem.
Ja będę z łopatą.
Czajnik! A, a, a! Bito, bito!
Zabiłem?
Chyba tak, no. O, o. O, kolejny czajnik.
Zdychaj, śmieciu. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
O.
Dobra, chodźmy, mam pełne ręce. Ej, weź go, weź go, weź go! Weź go do ręki. Jak zacznie płakać, to musisz go wstrząsać. Nie teraz, nie teraz. Jak będzie płakać. No nie teraz. O!
Wypieprzaj, wypieprzaj. Jak go wypuścić, jak go wypuścić?
G, G!
Wypuściłem go!
Ma, weź kubek, weź kubek. Gdzie on jest? Tu. Daj mi go, daj mi go!
Dobra.
Albo nie. Nie, nie rób tak.
Najpierw ci nakarmi. Czemu to się tak drze? Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Czekaj. Chodź tu.
Nie bij go! Ty debilu! Ty debilu! <laughs>
No zamykam drzwi. Żyjesz? Karol. Co? Przepraszam, ale...
No.
Moc. No bo dotknąłem jakieś dziecko i ona z jakiegoś tytana skonstruowała dosłownie. Nie! Zabiło mnie. A ty ciebie zabiło tam?
Tak zabiło mnie.
Nie spodziewałem się, mogłeś mnie uprzedzić.
Tu mówiłem ci, zostaw to dziecko, a ty je uderzyłeś.
Ale nie mogłeś mi powiedzieć, że coś na kogoś tytana skonstruuje, a nie.
Ale ja nie chciałem ci mówić.
<laughs> Ale mogłeś. A się spierdziałeś.
No zapal, no ja pier... Nie, nie klikaj tego, proszę cię. No co za...
Jezus, ta gra jest super.
Chcesz latarkę?
Dobra, ej, dobra, jadę do ciebie.
Ale latarkę chcę. Dobra, to jedź. A zapaliłeś w ogóle?
A, muszę odpalić auto. Czemu tak na nie odpala?
No słaby silnik. Spróbuj jeszcze raz. O.
O!
Gdzie my jesteśmy? Potwory nie atakują się tutaj.
Gdzie?
O! Jak się przestraszyłem. To są pułapki, zapomniałem ci powiedzieć.
Aha, ja mam to w rękach.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Gdzie ty jesteś?
Gigant tu jest. Czekaj.
Ja w dół poszedłem.
Okej.
Ty, ej, pułapkę słyszałem.
Okay. Coś tu chodzi. O!
Tutaj, tutaj, tutaj jest. Karol, pomocy, pomocy, Karol, pomocy.
Uciekaj, uciekaj, tutaj na ten.
To tam jestem.
No, nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Goni cię, goni cię. Ej, zgubiłem się, zgubiłem się. Zgubiłem się.
Uciekam do wyjścia. Zostaw mnie, nie jedz mnie. No spierdzielaj.
Karol, gdzie ty jesteś?
Którędy on poszedł? Jeszcze koniec tam stoi. Wskakuj tu, kur... Wskakuj tu, kur... Nie bij mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Was poje. Spierda! What the fuck? Zostaw mnie!
Gdzie jest statek? Tam. Ja już wychodzę. Zostawcie mnie. Nie, nie, nie.
Ojciec cię kocha tylko w nocy.
Ja pier... Drugi. A, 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 nie, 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 nie.
Zabiło mnie. A jak mogę rzucić?
Lewym.
No to czekaj, a ja...
Żyjesz? Gdzie ty jesteś? Co? Gdzie ty jesteś? Co się z tobą stało? Czy ciebie tam wywaliło na dół? Co jest? O, co to jest? O, ja pierdzie... Ja pier...
Karol, to nie tak jak myślisz.
Czy to jako cię wyrzuciło tam hetki do wody?
Byłem, chłopie, za tym, nie do wody, obok drzwi byłem, co nie? Głównych. Widziałem główne drzwi i tam troszeczkę dalej poleciałem jeszcze.
Aha.
Jakby na drugi koniec mapy mnie wywaliło. Odlatuję, odlatuję. Bartek, wejdź do tego szybko.
Wejdź do środka, wejdź do środka.
Nie, nie, nie.
Co jest?
To Karol, nara, ja lecę do babci, to nie?
Jaki mutant?
No, tu jest u góry, u góry.
A są te gówna, zostawcie mnie.
Za nami, za nami.
Idź, kysz, poszedł stąd, poszedł.
Za nami, jeszcze za nami,
Nie rozdzielaj się, bo jak jesteśmy razem, to nie zaatakują. Głośne dźwięki musisz dawać.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na
Musisz, oni się boją dźwięków. Jak jesteśmy razem, to nie będą... Ała, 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 ała! Bije mnie, bije mnie, bije mnie, bije mnie!
mnie. Zamykaj, zamykaj. Odlatujemy, odlatujemy. <laughs>